Hejka kochani!
Hejka kochani!
Z tej strony Paula i Olaf!
Lidia i nasz gość. Tak,
Witam.
Woohoo!
nasz gość honorowy dzisiaj. Dzisiaj przychodzimy do Was z challenge'em. Kto zna mnie bardziej? My best friend or my boyfriend? I zobaczymy. Przygotowałam 13 pytań i zobaczymy, kto zna mnie bardziej. Paula czy Olaf? Ja jestem naprawdę dla niej ciekawa.
Czuję, że przegram to z kretesem, słuchajcie, z kretesem.
Myślę, że oboje, nie?
Nie, myślę, że spokojnie będzie dobry challenge.
Ogólnie tak, przygotowaliśmy też tutaj kartki, na których będą pisali swoje odpowiedzi. Czyli będzie to polegało na tym, że ja mówię pytanie, mają, nie wiem, myślę, że 10 sekund na napisanie odpowiedzi.
Na oko.
Tak. I potem na raz, dwa, trzy obracają odpowiedzi i punkt zdobywa ten, który odgadnie albo jest najbliżej poprawnej odpowiedzi.
Odpowiedzi. Mhm. Okej, no to co? Zapraszam na odcinek.
Tak, oglądajcie do końca, koniecznie. Myślę, że to będzie fascynujący odcinek. I'm excited.
Me too.
Okay. Are you ready?
Ready.
Ready.
Ready. Pytanie numer 1. Jaki jest mój znak zodiaku?
Ja coś czuję, że to spala.
Okej.
Dobra.
Dobra.
3, 2, 1, go. No to samo!
Co my wodnik?
Zgadliście?
Nie, jestem ryby. Żartowałam, wodnik jestem.
Tak jest! Piona! <laughs> Wiedziałem, że...
Bo ja mówię, że ty nie jesteś koziorożec, ale co jest po koziorożcu? Ja mówię, chyba wodnik.
Pytanie numer 2.
Tak jest.
W jakim mieście się urodziłam?
Czy to jest podchwytliwe?
Nie może powiedzieć, bo to wiesz.
Nie, czy to jest... Nie, centralnie, czy to jest podchwytliwe?
Jak podchwytliwe może być pytanie, w jakim mieście się urodziłam? Chociaż, że nie ma szpitala. W sensie jest szpital, ale nie ma położniczego. A wtedy, jak ja się rodziłam, to jeszcze nie było nawet chyba szpitala w Chodzieży.
Shit.
Okej, rzeczywiście, czekaj, czekaj, czekaj. No.
Dwa. Co ty napisałeś?
Ja Poznań.
Szczecin.
Ja nawet nie byłam w Szczecinie.
Ja wiem, ale ja nie miałem pojęcia po chodzie, że to może być.
Ja się urodziłam w Pile.
Pija! Aha, no tak.
Mhm. W Pile.
Poznań. <laughs> Skąd się wziąć Poznań?
Bo to samo województwo chociaż, a nie
Ale...
Ja nie Szczecin!
jakieś Szczecin, what the hell?
To jest najlepsze, bo my chociaż nie, w Chodzieżu nie ma szpitala.
Bo ja wiedziałam, że Olaf pisze już ho, a ja...
Ja też napisałam chociaż przecież, nie?
Pytanie numer 3. W jakim mieście chodziłam do szkoły w klasach 1-3?
Jakoś za długo pisałaś na tą odpowiedź, która jest prawidłowa.
Dobra, okej.
To ja... Ej, to nie bez podpowiadania, bo on będzie wiedział, że za długo pisałam.
Nie, ja już napisałem.
3, 2, 1, go. Mamy tę samą odpowiedź.
Nie, to nie jest Chodzież.
To jest Piła?
Budzyń.
What the fuck? What the fuck? W ilu ty miastach normalnie? Ona Chodzież, Piła, Budzyń, Szczecin, Warszawa.
Like what? Ja nawet nigdy o tym nie słyszałam. Like what? What the fuck?
Ale... Dobra, Budzyń ja słyszałem akurat.
Nie no, słuchajcie, ja wiesz...
Ja nawet nie wiedziałam, że taka miejscowość istnieje.
Ty zwieś.
No.
What?
W dzisiejszym odcinku uczymy się wsi polskich.
Na jakim byłam profilu w liceum?
I think I know, ale...
A, okej.
3, 2, 1, go.
No, 3, 2, 1. Co prawda nie widać zupełnie. Rozszerzona biologia.
Ja mam biolchem.
Żaden z was nie jest w 100% prawidłowy, ale Paula jest bliżej, ponieważ to był biologiczno-medyczny.
O. Biologiczna. Właśnie myślałem tak
Tak!
Nie ma
medyczne.
Tak!
profilu rozszerzona biologia, what the heck?
Właśnie. Dobra, ale myślałem sobie właśnie medyczne coś, bo na pewno z medycyną było coś.
Ja pamiętam, że z biologią, że ona była i ja się dziwiłam jeszcze, że ona po biolchem, tylko że ja sobie zakodowałam biolchem zamiast
No właśnie.
No.
No.
biologiczno-medyczny, no nie?
No bo przeważnie z biolchem, nie ma biologiczno-medycznego.
Mhm.
Paula, masz punkt.
Nice.
Pytanie numer 5. Z jakich dodatkowych przedmiotów pisałam maturę?
O fudge! Co to są w ogóle za pytania? Nie mogłaś zadać, nie wiem, jaki masz rozmiar buta?
Przecież wiesz to już.
Cicho bądź. Nie, give me one second.
Dobra, mam.
Nie, ja nie wiem, ja nie wiem. Ja nie wiem, co ja...
Okej.
Sorry, sorry, sorry.
Okej. 3, 2, 1, 2.
3, 2, 1, go. What do you have?
Biologia i chemia.
Ja mam biologię i WOS?
Was?
Wóz.
Was?
Ale wiesz, że angielski rozszerzony zdawałaś.
Nie, nie rozdawałam wszystkiego.
No właśnie tak myślałem sobie.
Tylko podstawowy?
Tak myślałem sobie, że też napisałem angielski rozszerzony, myślałem.
Ale ja to zaznaczyłam w kółku, że nie chodziło, myślałam, że oprócz tego to napisałam dwa.
Nie, fun fact, ja nie zdawałam rozszerzonego angielskiego, bo ja nie chciałam iść wcale na filologię angielską. To wyszło spontanicznie, ja miałam iść na pielęgniarstwo.
Okej.
Dlatego byłam na biologiczno-medycznym.
Przez przypadek zrobiła z tego magisterkę.
Tak wyszło.
No dobra, czyli biologię pewnie mamy rację, czy nie?
No, dobra, ekstra punkt.
Chemia?
Jedno rozszerzenie i jedna podstawa. No Olaf miał tylko dwa dobre, czyli biologia i chemia. Nie zdawałam WOS-u, nie wiem skąd się to wzięła.
No. Nie wiem, nie dlatego mówię, ja się
Ale ty miałaś...
Czyli jest biologia i chemia.
zaznaczałam.
Jeden przedmiot zdawałam rozszerzony, a drugi podstawowy.
A.
A.
No to na pewno.
No to na pewno biologię Nie, chemię zdawałaś rozszerzoną, a biologię podstawową.
Rozszerzenie. Tak?
Nie, pewnie źle mówię. A nie! Dobra, nie wiem, dobra, ja mogę stracić punkt.
To w końcu jak?
Ja mówię, że podstawową biologię.
No. Biologia, rozszerzenie.
Podstawowa biologia, rozszerzona chemia.
<laughs> No i nieważne, ale i tak dostaję punkt.
<laughs> Tak, masz punkt.
<laughs> No,
Ale tobie też dam, bo zgadłaś.
Ej!
what?
No bo ja zgadzam, że podstawa!
Dobra.
Aha, dodatkowy punkt. Okej, dobra.
No. Pytanie numer 6.
Dawaj.
Czy miałam kiedykolwiek jakieś zwierzę? A jeżeli tak, to jakie to było?
Fudge! Co to są za pytania w ogóle?
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie wiem, nie wiem. 3, 2, 1, go.
Go.
Masz chomik? Ja mam kota.
Imię nieznane. Nigdy nie miałam kota. Chomika miałam tylko dlatego, że odziedziczyłam go. Ale ogólnie miałam świnkę morską, którą kupili mi moi rodzice.
Nigdy nie słyszałem o śwince morskiej.
Tak, bawiła się Sebi.
Okej, ale chomika zgadłem.
Sebi? Nie, Sebi.
3-3. 3-3.
Sabi, Sabi.
3-3.
3-3.
O dwa Sabi. Pytanie numer 7.
Dawaj.
Czy jestem na coś uczulona?
Czy ty jesteś na coś uczulona?
Mi się wydaje, że to była Paula, że z nią o tym rozmawiałam, ale nie dam sobie ręki uciąć.
Wydaje mi się, że rozmawiałyśmy o tym, bo ja ci powiedziałam, na co jestem uczulona. Tylko że ja pamiętam swoje uczulenia, a nie jej.
A ja twojego nie pamiętam.
To już wiem, co dam na swój odcinek. Dobra, strzelam, strzelam. Nie podglądaj!
O nie, czekaj, czekaj, tak.
2,000 years later.
<laughs> Ready.
3, 2, 1.
It's the motherfucking Eagle Double G.
Nie, nie mam pojęcia, na co jesteś uczulona.
Ja mam kurz.
Nie, penicylina.
<gasps>
To była z tobą,
Penicylina!
You told me that!
nie? No. Tak właśnie mi się wydawało, że to było z tobą.
Oczywiście!
Okej, pytanie numer 8. To powinniście oboje znać.
Okej.
Mhm.
Jak to się stało, że złamałam obojczyk?
Aha, wow.
Chyba. Ready?
Okej, ready. 3, 2, 1.
3, 2, 1, go. What do you have? Spadaj ze schodów, spadaj ze schodów!
Okej, jaki schodów? I gdzie?
To, a może jeszcze którego dnia i o której godzinie, słuchaj?
W którym miesiącu?
W którym miesiącu?
I który lekarz operował?
Dobra, spadam ze schodów. W jakim szpitalu?
W jakim szpitalu?
O.
Mhm, na pewno.
Kto zna najlepiej miesiąc?
Dobra, macie...
Chociaż strzelam, chociaż tam nie ma położniczego, ale ponoć jest szpital.
Nie, w Szczecinie to było już.
No dobra.
Tak? To było w Szczecinie?
No bo już byłam w liceum. Dobrze, brawo, macie po punkcie. Spadam ze schodów, bo jestem sierotą.
Nice.
Pytanie numer 9. Wygrywa ten, który jest pewnie najbliżej odpowiedzi, bo żaden z was na pewno nie zgadnie. W ilu miastach mieszkałam?
Ready?
Mhm.
Yes, bitch!
<laughs> What the fuck?
I no ja naliczyłam 4, ale dodałam jedno do...
Ej. Ale miałem dokładnie to samo, miałem takie 4. No bo takie obvious 4, ale miałem takie...
No chociaż ten budyń cały, chociaż Szczecin i Warszawa.
No <laughs> miałem takie...
I tak mówię, nie, dobra, dam jedno do przodu, bo pewnie gdzieś jeszcze mieszka w jakimś budyniu.
No.
W Kisielu!
Ile?
Nie.
5. <laughs>
Ale które było to piąte?
Nowy Sącz.
What the fuck?
Ty mieszkasz w Nowym Sączu?
Przez miesiąc, bo moja mama tam zaprowadziła.
Ej, my nic o niej nie wiemy, Olaf, my nic o niej nie wiemy!
Ja też nie mam. Nie słyszałem nigdy, żebyś mieszkała tutaj.
Tam w sensie.
No dobra, okej, w Nowym Sączu. No
No.
I'm shooketh!
dobra.
Bo to była Budzyń, Chodzież, Nowy Sącz, potem znowu Chodzież, Szczecin i Warszawa.
I'm shooketh! Warszawa, Szczecin.
Dobra, okej.
I'm shooketh!
Let's go.
Pytanie numer 10. Kto jest moim ulubionym youtuberem,
Ja nie znam nawet youtuberów, których tego oglądasz.
którego oglądam od wielu lat? Praktycznie dorastam z tym youtuberem. Nie żebym jeszcze rosła, ale...
Czekaj, to jest jakiś anglojęzyczna typiara.
Obviously.
Beep.
Coś musisz napisać.
Beep.
Nic kompletnie?
Beep.
Coś Zoe?
Zoe Sak, Zoela.
Bo mi się z Zojewą skojarzyło i mówię
O!
Zoe.
Zoe? Zoe? Coś ten deseń?
No, Zoe Sak.
Nice!
No.
Zgadłaś. Szok.
11. Wygrywa chyba ten, który wymyśli coś najlepszego. Podejrzewam, że nie wpadniecie na to, co ja wymyślę.
No co to?
Ale ona ma wiarę w nas, nie?
No
Jaka jest najbardziej nierozsądna slash szalona rzecz, którą kiedykolwiek zrobiłam?
Obviously.
Nie jest to związanie się z tobą. To było...
Nie wiem, ja nie wiem, ja strzelam, totalnie strzelam.
Ja też. Znaczy, trochę się domyślam, ale ja też.
Totalnie strzelam. 3, 2, 1, go.
Dobra, 3, 2.
What do you have?
Wyjazd do Warszawy po raz pierwszy.
Wyprowadzkę do Warszawy! No ja nie wiedziałam, co mam tu wpisać.
No ładne, to jest takie.
Wyjazd do Warszawy po raz pierwszy? To pojechałam do mojej przyjaciółki. To jest taki crazy. Przeprowadzka do Warszawy.
No, pewnie o to mu chodziło.
Ja bym nie powiedziała, że to jest najbardziej nierozsądna.
No chciałam YouTube, ale to też nie jest nierozsądne, nie?
No właśnie.
Ja nie rozumiem w ogóle pojęcia nierozsądne w tym momencie.
Szalone.
Bo to było both. Z jednej strony było szalone, ale było też trochę nierozsądne.
Okej, to teraz posiedźmy i usłyszmy tą najbardziej szaloną, nierozsądną historię.
Pasjonującą historię.
Tak. To było chyba, jak byłam w liceum i One Direction ogłosiło, że jedzie w trasę.
A, okej.
I ja pojechałam na koncert i zapłaciłam sobie tym koncertem tym, że sprzedałam całą swoją biżuterię i to, co mój ojciec dał mi na komunię, żeby kupić sobie bilet, bo nie miałam pieniędzy na to.
I pojechałaś na koncert? Słuchajcie, to nie chodzi o to, że my jej nie znamy.
Nice!
Like, bitch, what the fuck? Ja nigdy nie słyszałam takich historii, co ja mam powiedzieć?
No, ale to było ciekawe w sumie. To było ciekawe, no.
Ale wiedziałam, że tego nie będziecie wiedzieli, po prostu zadałam te pytania, żebyście się dowiedzieli czegoś o mnie, nie?
Thank you!
Pytanie numer 12. Powiedzcie trzy słowa, które najbardziej mnie odwzorowują. Jak ktoś usłyszy te trzy słowa, to wie, że to jestem ja.
Może to będzie za 3 punkty, bo ja mam 3 słowa. To nie...
Ja bym mogła się w trzech zmieścić, ale w jednym napisałam, wszystko jest to ze sobą związane, więc uznałam, że...
Czyli to 3 słowa dałaś, czy nie?
Ja dałam 5, 6, 5 słów. Ale zobaczysz, dlaczego w pewnym momencie dałam...
Aha. No dobra, to niech to będzie, że to jest za 3 punkty.
2, 1.
Bam!
Dobra, czekajcie.
Dobra. Hipochondria, pracowitość, Korea, K-pop i BTS. W jednym, no bo to wszystko jest związane ze sobą, no.
Ach, ty tak to zrozumiałaś.
No.
Bo ja zrozumiałam to jako jakby, jako charakter, że opisujesz, wiesz, 3 jako mnie z charakteru.
Nie, powiedziałaś, że jak ktoś słyszy te słowa, to cię widzi, no to...
Trzy słowa, no.
Aha.
To nie, w sumie dobrze napisałem. <laughs> Rozsądna, zboczona i słodziak.
Ze zboczoną to się zgadzam. <laughs>
Dobra, ja mam 3 słowa. Pierwsze to było pracowita, rozsądna i uparta. Mam takie 3.
No to ja mam pracowitość.
Więc ty masz pracowitość, ty masz rozsądność i daję wam po pół punkta, ty masz za Koreę, ty za słodziaka.
Uparta.
A, last one. Mi się już skończyło.
Ostatnie pytanie.
Tą piątkę ci.
Albo będzie remis, albo Paula wygrywa.
Okej.
No shit.
Ale chyba mi powiesicie, nie? <laughs> Posłuchajcie to pytanie.
O ja.
<laughs> Dobra.
Okej.
Wygrywa ten, który jest najbliższy odpowiedzi. I bet.
Obviously.
Ile razy miałam świadectwo z czerwonym paskiem?
Liczę na ciebie, misiaku.
Chyba cię pogrzało. O, czekaj, poczekajcie, jeszcze tylko wam powiem.
No nie, no już nie zmieniam odpowiedzi.
Tylko bo ja to googlowałam, bo nie byłam pewna. W pasach 1-3 nie ma czerwonego paska.
No dobrze.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ej! Nie ma zmiany! Nie ma zmiany!
Ej, ale nie chodzi mi o to, chodzi mi o to, że może inaczej nazwę to, bo jedno jest tak.
Bojkotuję to! Bojkotuję to! Nie! Bojkotuję to! Ja tego nie policzyłam!
Okej.
Jak chcesz, to możesz też zmienić.
Nie!
Nie? Nie chcesz zmienić?
No nie, bo właśnie ja nie policzyłam 1-3, bo ja wiem, że w 1-3 nie ma paska.
Aha!
Ja nie miałem najmniejszego pojęcia. Nigdy nie miałem czerwonego paska, tak więc no.
Tylko jeszcze powiem, ja jestem ambitna i w ogóle, ale też bez przesady, no nie? Nie miałam co roku czerwonego paska.
No fudge. No dobra, trudno. Co się rzekło? 3, 2, 1, go.
12.
Ja mam 8.
No, Paula jest najbliżej, obviously, do 12, no trochę excessive. No, czwarta, piąta, szósta klasa i 2 klasy w gimnazjum.
Szósta?
Jedną nie miałam, więc 5.
Serio? Ja bym strzelała, że ty jeszcze w liceum miałaś.
No.
Nie, nie miałam w liceum.
To ja cię pobiłam nawet. Miałam dać 7, ale dałam 8, bo mówię...
Na biochemię było ciężko.
No, that's true. Okej. No to co? Woohoo, I'm like
Zwycięzca!
You are true best friend. And you are not so true boyfriend. <laughs>
Jak widać, ile wy jesteście razem?
2 lata?
2 lata.
2 lata.
Prawie.
Czyli 2 lata nie równają się 7 lat, 7 latom. Czyli
Ale nie no, przyznaję, że te pytania, które były takie dosyć trudne.
to było freaking hard!
Yes.
Ale no to miało być trudne, nie może być wszystko takie kurczę proste.
Skąd ja miałam wiedzieć, że ty się urodziłaś w jakiejś pile, a że mieszkałaś w budyniu?
Ale no właśnie. Bo wiesz, bo się wzięliśmy jakby i się poznaliśmy, jak ty już byłaś no taka trochę większa niż powiedzmy podstawówka.
Już teraz to wiem!
I <laughs>
5 lat! Trochę...
Byłaś taka trochę większa! Nie no, generalnie rzecz biorąc, szczerze mówiąc, to mieliśmy naprawdę równe szanse. W tych, Lidka naprawdę dała takie pytania na
No właśnie chciałam,
no,
równe szanse, nie?
żeby było niesprawiedliwe, a nie
fajne były, no.
No.
żebym dawała, wiecie, coś ze studiów, to Paula będzie wszystko wiedziała, a ty nie.
Tak, a z życia takiego typowo to by
No właśnie.
Tak.
wszystko wiedział Olaf, no nie?
No prawda.
Tylko uważam, że to było sprawiedliwe.
Także
Chciałam powiedzieć rozsądne.
sprawiedliwe? Sprawiedliwe faktycznie, ale Olaf, ale ja zauważyłam, że mamy ten sok, ten sam sok.
Uparte, zboczone.
Polska język, trudny język.
<laughs> Ten sam sok.
Ten sam tok myślenia. W sensie my mieliśmy naprawdę zbliżone odpowiedzi.
Tak. Tak, no to prawda akurat.
Ale najśmieszniejsze było z tymi 4 plus 1, nie? Co to było?
W ilu miastach mieszka?
Ja tak mieszkam.
<laughs> Że naliczyliśmy 4, ale na wszelki wypadek ten jeden do przodu, no nie?
O.
Dobra.
Dwa razy.
It's time to wrap it up. Oh yes!
Więc dziękujemy wam serdecznie za oglądanie.
Yes!
Jej!
Uuu.
Woohoo!
Czyli subskrybujcie nasz kanał, jeżeli chcecie być na gorąco z naszymi odcinkami.
Yeah! Koniecznie.
Możecie włączyć sobie dzwoneczek, jeżeli chcecie być na gorąco z naszymi życiami.
Ding, ding, dong!
I też Olafa, bo Lidka czasami dodaje Olafa gdzieś na swój nawet prywatny kanał, który dokładnie możecie wchodzić na nasze Instagramy, do Lidii na kanał i osobny możecie sprawdzać nasze TikToki, całkiem śmieszne TikToki.
Yes. Lydia's Life. Woo! Tak. TikToki. Tik, tik, tok.
Tik, tik, tok, dokładnie. Więc subskrybujcie, dawajcie łapki w górę, komentujcie, wszyscy znajomi Lidii mogą teraz komentować, ile wy mieliście prawidłowych odpowiedzi. Będziemy ciekawi, czy ktoś zna Lidię lepiej od nas. Na pewno jest taka osoba, ale zobaczymy, może jest ktoś, kto faktycznie odpowiedział na wszystkie pytania albo na inne pytania. Dawajcie znać w komentarzach, a my widzimy się w kolejnym odcinku w następny czwartek o 17:00.
Tak. Tak. Zapraszamy.
Zapraszamy, pa pa!
Pa!